Dzień dobry, witam Państwa bardzo serdecznie. Z tej strony Mikołaj. Znajdujemy się w salonie Dwa Kółka, mianowicie w naszym dziale sarini kropka p l. Nasza siedziba mieści się trzydzieści kilometrów od Bydgoszczy i zajmujemy się sprzedażą pojazdów trójkołowych zabudowanych oraz czterokołowców lekkich. W dzisiejszym materiale porozmawiamy sobie o naszym modelu Priti, czyli trójkołowcu zabudowanym, który w połowie wykonany jest z blachy. Mamy tutaj silnik o mocy dwa i pół tysiąca watów. Jeśli chodzi o wymiary, jego długość wynosi dwieście trzydzieści dwa centymetry, szerokość sto dwadzieścia trzy centymetry oraz wyko-, wysokość sto sześćdziesiąt centymetrów. Mamy tutaj akumulatory żelowe, jest łącznie pięć akumulatorów, które dają nam, e, łącznie napięcie sześćdziesięciowoltowe oraz pojemność sześćdziesięciu pięciu amperogodzin. I na takim zestawie nasz pojazd jest w stanie przejechać około sześćdziesiąt siedemdziesiąt kilometrów. Nasz pojazd SARINI Priti oczywiście jest dwuosobowy. Mamy jedno miejsce, e, kierowcy oraz drugie siedzenie, e, dla pasażera. E, dodatkowo jest on wyposażony w oświetlenie L E D z przodu i z tyłu, e, w niezbędne światła, e, do ruchu, e, drogowego. E, no i przedstawię dzisiaj, e, Państwu charakterystykę tego pojazdu i co najważniejsze, pierwsze odpalenie. Także zapraszam do dzisiejszego materiału. Przyjeżdża do Państwa zamówiony pojazd. Co dalej? W pierwszej kolejności musimy się dostać do naszego pojazdu, ponieważ jest on zamknięty. E, do tego będzie nam służyć kluczyk i możemy oczywiście otworzyć nasz pojazd, e, w sposób tradycyjny, e, czyli, e, bezpośrednio kluczykiem. Zamek znajduje się po lewej stronie pojazdu, bądź z pilota, który również jest dołączony i który otrzymują Państwo po dostarczeniu pojazdu. Więc otwieramy sobie pojazd, e, na kłódkę otwartą, no a następnie, e, wchodzimy do pojazdu. Jak widać, e, drzwi bardzo solidnie są wykonane, e, dlatego że te elementy, tak jak wspomniałem, są wykonane z blachy.
Dzięki czemu jest ten pojazd naprawdę bardzo szczelny, ale dodatkowo podczas poruszania się w ruchu drogowym chroni nas no, nie tylko przed deszczem ze względu na to, że jest zabudowany, ale oczywiście przed wiatrem bądź przed ewentualnymi właśnie tutaj podmuchami z aut przejeżdżających obok. Także zapraszam Państwa już do środka. Dobrze, kiedy znajdujemy już się w naszym pojeździe, drugim krokiem, który należy wykonać, to załączyć bezpiecznik. Bezpiecznik znajduje się po lewej stronie fotela i aby załączyć tutaj go na tryb on, trzeba przekręcić tą wajchę, która jest tutaj zamontowana i wtedy jest już odblokowany dopływ prądu w naszym pojeździe. Co ciekawe, gdybyśmy jechali na wczasy, pozostawiali pojazd na troszkę dłużej, gdzieś na co najmniej tydzień, możemy sobie ten bezpiecznik w prosty sposób wyciągnąć, założyć pokrywkę dołączoną i teraz mamy wyłączony dopływ prądu, czyli wiemy, że nasze akumulatory się dzięki temu nie rozładują. I co ważniejsze, nikt też tym pojazdem pod naszą nieobecność nie ruszy. Także e, zamontujmy sobie ten bezpiecznik. E, też pojawiało się bardzo dużo pytań, e, czy ten bezpiecznik trzeba wyłączać za każdym razem. W zasadzie to nie. W przypadku, kiedy poruszamy się e, pojazdem codziennie bądź co drugi dzień, może on być cały czas na trybie załączonym. Natomiast gdybyśmy nie użytkowali pojazdu w okolicach czterech pięciu dni, warto ten bezpiecznik po prostu wyłączyć, żeby ten prąd nam nigdzie nie uciekał. Kiedy mamy załączony bezpiecznik, wkładamy kluczyk w naszą stacyjkę. Co warto zauważyć, nie mamy tutaj standardowego przycisku start-stop, tak jak na przykład w modelu Tito. Tutaj wkładamy kluczyk, przekręcamy, a następnie nasz pojazd już się załącza i będzie za chwileczkę gotowy do jazdy. Można odpalić pojazd Priti również jeszcze na inny sposób. Tak jak Państwo mogą pamiętać po materiale z A M O, tam mieliśmy opcję odpalenia pojazdu z kluczyka. Tutaj natomiast po załączonym przycisku wcale nie musimy wkładać kluczyka do stacyjki. Wystarczy przytrzymać przycisk i pojazd automatycznie nam się załączy. Także jest to również fajna opcja, gdybyśmy na przykład zapomnieli kluczyków z domu. Przejdźmy może sobie do omawiania tutaj już wyposażenia naszego pojazdu. Zacznijmy od kierownicy. Po naszej lewej stronie znajdują się światła odpowiadające za kierunkowskazy, za światła krótkie, długie oraz klakson. Dodatkowo dołączony jest tutaj jeszcze jeden kluczyk zapasowy, który otrzymają Państwo tutaj po dostarczeniu pojazdu. Po prawej stronie znajduje się tutaj również przycisk odpowiadający za zmianę biegów. Tutaj mamy umiejscowiony akurat w kierownicy. D oczywiście jest to jazda do przodu, N tryb neutralny, postojowy oraz R, czyli wsteczny, załączając nam również kamerkę cofania na wyświetlaczu. Dodatkowo w tym pojeździe dodano funkcję jazdy eko. Mamy tutaj oznaczenie H oraz L. H oznacza jazdę z maksymalną prędkością e, pozwalającą nam rozwinąć, czyli czterdzieści pięć kilometrów na godzinę, a tryb L pozwala nam jechać dwadzieścia pięć kilometrów na godzinę, czyli jest to tak zwany tryb ekonomiczny. E, Można również stosować go w przypadku nauki poruszania się pojazdem Priti. E, Pojazd wyposażony jest również w przyciski odpowiadające za nawiew, za ciepły nawiew, za awaryjne oraz system od wycieraczek. Manetka gazu standardowo znajduje się po naszej prawej stronie, tak jak w każdym skuterze zabudowanym Sarini. I teraz, aby dokonać tutaj ruchu pojazdem, w pierwszej kolejności należy wdusić D, jednokrotnie wdusić hamulec. Też warto wspomnieć o tym, że tutaj nie mamy układu hamulcowego w manetkach. Cały układ hamulcowy w pojeździe, czyli odpowiadający za koło przednie oraz za dwa tylne, znajduje się w hamulcu nożnym po naszej prawej stronie. W momencie, kiedy mamy ustawiony tryb D, wdusimy jednokrotnie e, hamulec, spuścimy ręczny na dół, nasz pojazd będzie już gotowy do ruszenia. Także na spokojnie już wtedy mogą Państwo przystąpić do jazdy. Warto również zawsze spojrzeć na to, jaki tryb mamy załączony, bo nieraz zostawimy włączony na L i zastanawiamy się, dlaczego nie możemy jechać szybciej. Także jeśli chodzi o odpalanie, to byłaby tutaj kwestia domówiona. Oczywiście na naszym kanale znajduje się już materiał z jazdy testowej modelem Priti, także również do niego serdecznie zachęcam. W pojeździe oczywiście po lewej, prawej stronie znajdują się elektryczne szyby. Dodatkowo mamy tutaj przestrzeń kieszonkową na kluczyki bądź na jakieś osobiste rzeczy. Jeśli chodzi o tutaj szyberdach, to w modelu Priti nie jest otwierany, natomiast tylna szyba jest oczywiście uchylna. Dodatkowo znajduje się tutaj również uchwyt pomagający nam wysiąść z tylnej przestrzeni.
Jeśli chodzi tutaj o kwestię tapicerki, to modele Priti wszystkie w zasadzie wyposażone są w szarą tapicerkę, więc bardzo ładnie komponuje się kolorystycznie. Tutaj mamy akurat na prezentacji model miętowy, ale również był dostępny kolor cappuccino, biały, niebieski, szary, no troszkę tych, tych kolorów było. Ja dzisiaj akurat kolorystycznie idealnie się ubrałem do tego konkretnie modelu. Model Priti wyposażony jest jeszcze dodatkowo w jedno lusterko, które znajduje się po prawej stronie. Jest one, powiem Państwu, że fajnym rozwiązaniem, bo ułatwia nam wgląd również na to, co się dzieje za pojazdem podczas jazdy. Już wspominając o tym, że mamy lewe i prawe lusterko, które również reguluje, reguluje się ręcznie, no to tutaj mamy dodatkowo lustereczko, które pozwala nam obserwować, co się dzieje na drodze. No i jeśli chodzi o wyposażenie pojazdu, to byłoby na tyle. Mamy tutaj oczywiście dotykowy wyświetlacz, który informuje nas, z jaką prędkością się poruszamy oraz jakie jest napięcie oraz stan naładowania akumulatora w naszym pojeździe. Mamy tutaj również port U S B, do którego możemy wmontować sobie pendrive'a do odpalania multimediów bądź podłączenia na przykład telefonu. Tutaj po prawej stronie przyciskiem całkiem u góry ustawiamy sobie tryb, z jakiego chcemy na przykład słuchać muzyki. Trzeba delikatnie przytrzymać i w pierwszej kolejności załączy nam się tutaj tryb radia. Przytrzymamy raz jeszcze, załączy się opcja Bluetooth. Tutaj mamy regulację głośności, czyli podgłaśnianie, ściszanie, a po lewej stronie znajdują się przyciski odpowiadające za przełączanie chociażby muzyki. Tutaj mamy i tutaj, a tutaj jest wyciszenie całkowicie nagłośnienia. Taka opcja też tutaj jest wbudowana. Mamy również system głośno mówiący, więc w przypadku połączenia się z telefonem możemy swobodnie rozmawiać i tutaj podróżować. Nawiew znajduje się z przodu, pod tylną, pod tutaj tylną częścią wyświetlacza i odpowiada on za nawiew szyby przedniej oraz nadmuch skierowany jest w stronę kierowcy i pasażera. Fajnym rozwiązaniem jest tutaj dodatkowa wnęka zrobiona w desce rozdzielczej, na przykład na okulary bądź zapasowe kluczyki. Jeśli chodzi o model Priti, myślę, że wszystkie najważniejsze informacje Państwu przekazałem. Jeśli pojawią się jakieś pytania, już nie tylko odnośnie tego modelu, Ale jeśli są jakieś kwestie nurtujące Państwa, zachęcam do komentowania naszego materiału. Z poprzedniego filmiku odnośnie pojazdu A M O, gdzie Państwo udzielili nam dosyć dużo pytań. Odpowiemy na nie wszystkie w następnym materiale, więc jeśli są jeszcze jakieś pytania, można również składać je pod tym filmem i uwzględnimy je przy kolejnych nagrywkach. Także tak prezentuje się nasz model Priti. Mamy jeszcze dostępne kilka sztuk, także proszę obserwować naszą stronę internetową oraz na bieżąco być na naszym kanale YouTube. Często pojawiają się fajne promocje, fajne wyprzedaże, więc idzie otrzymać pojazd z bardzo dobrą specyfikacją i wyposażeniem za naprawdę korzystną cenę. Także dziękuję Państwu, że byliście ze mną do końca materiału i do zobaczenia już w kolejnym.